Firma Akco spółka z o.o. z siedzibą w Paczkowie koło Poznania oferuje ciągniki kołowe Valtra o mocy od 74 do 370 koni mechanicznych oraz wyroby marki Challenger, w tym ciągniki gąsienicowe o mocy od 320 do 570 koni mechanicznych, szeroki zakres kombajnów zbożowych, a ponadto niezwykle wydajne opryskiwacze samobieżne, prasy wysokiego stopnia zgniotu i maszyny do nawożenia. Valtra i Challenger dają użytkownikom możliwość optymalnego doboru maszyn, najkorzystniejszych dla technologii stosowanych w danym gospodarstwie. Zapewniamy finansowanie Akco Finance, pomoc w uzyskaniu dopłat unijnych. Zapraszamy na www.valtra.pl i do naszej siedziby w Paczkowie przy ulicy Poznańskiej 5. Na czele z jej przewodniczącym panem Czesławem Kruczkiem.
W Miejskim Ośrodku Kultury w Gnieźnie odbyła się gala Złote Orły 2010, stanowiąca uroczyste podsumowanie sezonu, a ponadto będąca podziękowaniem władzom samorządowym i sponsorom za zaangażowanie w rozwój gnieźnieńskiego żużla.
Ja wiem, że te rozmowy trwają, że nie wszystko można dzisiaj powiedzieć.
Zaproszeni goście odebrali z rąk prezesa Startu Arkadiusza Rusieckiego symboliczne wyróżnienia, które zostały przygotowane w oryginalnej formie. Dla przykładu prezydent Jacek Kowalski i starosta Krzysztof Ostrowski zostali nagrodzeni cząstką gnieźnieńskiego toru, autentycznie pochodzącą ze stadionu przy ulicy Wrzesińskiej.
Przyjeżdżają do nas na mecze, wyrażenie służy. Jak mówią kibice, to ten gnieźnieński beton słynny, który niektórym zawodnikom, którzy przyjeżdżają do nas na mecze, wyraźnie nie służy.
Tytułowe Złote Orły przyznano natomiast partnerom klubu, wyróżnionym w 8 specjalnych kategoriach, takich jak najhojniejszy sponsor, sponsorski debiut roku, indywidualne wsparcie zawodnika, największy awans finansowy, partner techniczny oraz partner inwestycyjny.
Żelanie, trzech Gościniak, pan Jerzy Igorowicz, pan Paweł Koch, pan Tadeusz Kostka, pani wspierają Speedway w Gnieźnie. No i pierwsza kategoria, Najbardziej Piwowarskiej S.A. Naszego znakomitego partnera, naszego również ogromnego sponsora.
W trakcie uroczystości Arkadiusz Rusiecki przedstawił zaproszonym gościom szczegóły dotyczące budowy zespołu na nowy sezon.
Skoro nagroda, przypomnę dla pana.
Gala Złote Orły 2010, a więc podsumowanie sezonu minionego, podsumowanie sezonu, który za nami, ale też specjalne uroczyste podziękowanie dla sponsorów i partnerów klubu. Taki był cel dzisiejszego spotkania.
Dokładnie tak. To jest tradycja już, że pod koniec roku spotykamy się na takim podsumowaniu, a sezon rozpoczynamy uroczystą Speedway Galą. Dziś dziękujemy naszym partnerom, przyjaciołom, mecenasom za to, co zrobili dla nas, a w zasadzie precyzyjniej powinienem powiedzieć, za to, co my mogliśmy zrobić dzięki nim w minionym sezonie 2010. A jest za co dziękować, bo jeśli nasi kibice, partnerzy, internauci, przyjaciele klubu oceniają ten sezon jako sezon dobry, no to myślę, jest to najlepsza cenzurka do tego wszystkiego, co wspólnie z naszymi partnerami dokonaliśmy.
O laurach, o medalach już mówiliśmy w przeszłości wielokrotnie. Dziś chcemy, aby popłynęło stąd, ze sceny Miejskiego Ośrodka Kultury do tych wszystkich, którzy są cząstką tego sukcesu, który przyniósł sezon 2010. To symboliczne, ale mam nadzieję trochę magiczne słowo. Dziękujemy.
Sezon 2010, tak jak mówiłem, już za nami, ale wszyscy oczekujemy już, przede wszystkim kibice, tych informacji dotyczących kolejnego sezonu, sezonu, który przed nami. Wcześniej, kiedy rozmawialiśmy, mówił pan, że skład, który będzie budowany, chciałby pan, żeby ten skład był jeszcze silniejszy aniżeli w tym sezonie. Jak to w chwili obecnej wygląda?
I nadal chcemy, aby taki był. Musicie dać nam jeszcze odrobinę czasu. Choć jesteśmy tak naprawdę coraz bliżej zakończenia budowy zespołu na sezon 2011. Robimy wszystko, aby spełnić tą deklarację, o której wspominasz, czyli zrobić wszystko, aby sezon 2011 przejeździć składem jeszcze silniejszym niż tegoroczny, bo dopiero wówczas będziemy mogli zadeklarować tak naprawdę cel, jaki postawimy sobie, rozpoczynając przyszłoroczne rozgrywki. A mówiąc, że kończymy budowę, mam na myśli to, że zakończyliśmy rozmowy, te najtrudniejsze dotyczące finansów, kontraktu, z tymi, na których nam najbardziej zależało. Myślę tutaj oczywiście o liderach sezonu 2010, Krzysztofie Jabłońskim, Michale Szczepaniaku. Wprawdzie umów kontraktowych podpisanych jeszcze nie mamy, ale to już akurat jest, myślę, formalność, tego powinniśmy się spodziewać w ciągu najbliższych dni. O ile oczywiście nic nieprzewidzianego się nie zdarzy, a nie przewidujemy, aby coś takiego mogło mieć miejsce. Prawdopodobnie będziemy zmuszeni do tego, aby poszukiwać zmiennika dla Petera Ljunga, który chyba zdecyduje się zmienić środowisko. Myślę, że takiego zmiennika udało nam się znaleźć spośród tegorocznych ekstraligowców. To nazwisko również padnie, myślę, oficjalnie lada dzień, w pierwszych dniach grudnia. No i tak naprawdę do tej całej układanki potrzebny nam jest jeszcze jeden silny senior, bowiem pozostają z nami na rok przyszły Mirosław Jabłoński oraz Adrian Gomólski, który ma ważny kontrakt, choć tu pewne szczegóły jeszcze są do doprecyzowania. Dopięciem składu są oczywiście juniorzy. Nie jestem w stanie jeszcze dziś powiedzieć, czy pozostanie z nami na kolejny rok Kacper Gomólski. Cały czas rozmowy trwają. Rozmowy również z potencjalnymi nowymi pracodawcami Kacpra, bo nie brakuje ich tak naprawdę. Więc jeśli przyjdzie nam się pożegnać, skupimy swoją uwagę na tych wychowankach klubu, którzy z nami zostaną. Myślę tu o Oskarze Pfeifferze, Marcinie Wawrzyniaku i Wojtku Lisieckim oraz zrobimy wszystko, aby zostawić w Gnieźnie Linusa Sundströma. No i rzecz najważniejsza, w zasadzie osoba najważniejsza jest już osoba nowego trenera. Również, i przepraszam za to, że mówię tak troszkę półsłówkami, trochę enigmatycznie, nie podamy jeszcze nazwiska, nastąpi to również na początku grudnia, niemniej jednak uspokajam, jest już nowy trener Startu Gniezno, pracuje również razem z nami i buduje skład, który poprowadzi w roku przyszłym.
Jako że jest to spotkanie ze sponsorami, wypada zapytać również o mecenasów sportu.
Są pewnie prowadzone już rozmowy. Dziś poznaliśmy kolejną osobę, która będzie działała na rzecz klubu, osobę koordynatora działań marketingu. Coś więcej mógłby pan nam powiedzieć?
Ja bardzo często po zakończeniu sezonu na różnego rodzaju spotkaniach, a zwłaszcza tych dotyczących przyszłości polskiego żużla, mówiłem, że choroba, która dręczy polski żużel, a w zasadzie pierwszą i drugą ligę, bo ona jest mi bliższa i bliższa jest Głównej Komisji Sportu Żużlowego siłą rzeczy, polega na tym, że kluby po zakończeniu sezonu nigdy nie mają pieniędzy, nie pozostają im żadne środki na inwestycje. Inwestycje niezbędne chociażby do budowy składu, ale inwestycje niezbędne do poprawy zaplecza socjalnego, ale także na poprawę kadr zatrudnianych w klubach. Cieszę się bardzo, że udało nam się wygospodarować środki i stworzyć platformę do zatrudnienia w klubie nowej osoby, osoby, która, mam nadzieję, odświeży nieco pracę klubowego działu marketingu, osobę, która będzie skupiała wokół siebie tych wszystkich, którzy również dziś dla nas pracowali, czyli Bartosza Kapczyńskiego, Darka Maka, Grzegorza Buczkowskiego i Mariusza Purola. Tą osobą jest Marcin Śliwiński, osoba wykształcona w tym kierunku, doskonale znająca się na sportowym marketingu. I powiem szczerze, bardzo wiele sobie po tych zmianach, bardzo wiele oczekujemy po tych zmianach. O jednym z nowych projektów, nowatorskich projektów była okazja dziś porozmawiać tutaj na gali Złote Orły. To taka platforma związana z ubezpieczeniami, poprzez którą chcemy partnerów, silnych sponsorów ściągać do Startu Gniezno i zostawiać ich tutaj na dłuższy okres czasu i budować wokół klubu taki wianuszek sponsorów, którzy no nie tylko będą łożyć na klub, ale przede wszystkim dostrzegą w tym również korzyści dla swoich firm, bo przecież tylko wtedy strony są zadowolone, kiedy korzyści są obopólne.
Co godne podkreślenia, na gali byli obecni praktycznie wszyscy gnieźnieńscy parlamentarzyści, którzy tym samym potwierdzili swoje zainteresowanie losami naszego klubu. Spostrzeżeniami na temat działalności Startu podzielił się z nami poseł na Sejm, ale przede wszystkim stały uczestnik najważniejszych wydarzeń sportowych na świecie, Tadeusz Tomaszewski.
A blisko 40 lat jestem kibicem gnieźnieńskiego Startu. Jako kilkunastoletni chłopak przez las chodziłem pieszo, a następnie trochę przez płot i na żużel. Teraz oczywiście to inna sytuacja, ale myślę, że właśnie gnieźnieński Start jest takim klubem, który jest klubem, w którym kibicują całe rodziny. Właśnie ojciec jeździł rowerem na żużel, ja następnie za nim i teraz już kolejni członkowie rodziny. Tak jest tutaj w całym regionie. Myślę, że ostatnie lata są takim przykładem dynamicznej budowy marki. Marki dobrze kojarzonej, dobrze zarządzanej, której jest coraz więcej sponsorów, a nade wszystko buduje się zaufanie władz publicznych do tego klubu. Władze samorządowe ponad podziałami politycznymi podejmują decyzje wspierające ten klub. Po pierwsze podjęto decyzję, iż Stadion jest stadionem miejskim i jest prowadzony przez Ośrodek Sportu i Rekreacji, a klub zajmuje się tym, do czego jest powołany, czyli prowadzeniem sekcji żużlowej oraz organizowanie właśnie tego zaplecza logistycznego, sponsorskiego. Po drugie, modernizacja obiektu, która w przyszłym roku ma być kontynuowana. Myślę, że z czasem spowoduje, iż będziemy tutaj wszyscy z przyjemnością przychodzić. I po trzecie, jeśli będzie dobry obiekt oraz wyniki sportowe, zapewne będzie coraz więcej imprez o europejskim i światowym poziomie, tak jak przyszłoroczne indywidualne Mistrzostwa Świata Juniorów, czy właśnie nasz turniej o koronę Bolesława Chrobrego, bo przecież na tronie był nie kto inny w tym sezonie jak aktualny mistrz świata Tomek Gollob. Stąd sądzę, że to wszystko, co jest w tej chwili czynione w klubie, powinno z czasem zaowocować utęsknionym awansem do Ekstraklasy. I będziemy pamiętać takie mecze żużlowe jak mecz Ekstraklasy Apator Toruń, Start Gniezno, gdzie było około 20 tysięcy widzów. Zresztą rozmawia się o tym w wielu kręgach. Ja często toczę spór z wicemarszałkiem Sejmu, panem Jerzym Wenderlichem z Torunia, czy z kolegami z Gorzowa, nie mówiąc już o Zielonej Górze, kiedy właśnie w ławach sejmowych dyskutujemy o kolejnych wynikach i szansach związanych z klubem. W Polsce w ogóle żużel dynamicznie się rozwija, zwłaszcza to zaplecze, mam na myśli stadiony, piękne stadiony i ten nowy w Toruniu, ale i te, które są modernizowane w Gorzowie Wielkopolskim, czy w Zielonej Górze, czy w Lesznie. I mam nadzieję, że również właśnie Gniezno dołączy do tej grupy miast, które będą miały na miarę swoich możliwości oczywiście stadiony przyjazne i bezpieczne, na których będzie coraz większa grupa stałych kibiców.
Ale chyba zgodzi się pan ze mną, że zastanawiające jest to, że sport żużlowy, w którym odnosimy tyle sukcesów, w którym Polska odnosi tyle sukcesów. Przypomnę, że jesteśmy drużynowymi mistrzami świata, mamy mistrza świata Tomasza Golloba, mamy wicemistrza świata Jarosława Hampela, a jednak ten sport żużlowy jest mało, mało promowany w ogólnopolskich mediach. Więcej się mówi o innych dyscyplinach sportowych, w których jednak tych sukcesów jest mniej.
No tak, ale pamiętajcie, szanowni państwo, że to nie jest sport olimpijski, to nie jest Formuła 1, w związku z tym on jednak jest rozłożony w Polsce dość regionalnie. W związku z tym już coraz lepiej jest z obecnością żużla między innymi w mediach ogólnopolskich, a są takie regiony jak Wielkopolska czy Lubuskie, gdzie jest często sportem numer 1. W związku z tym kawał drogi przed nami, zwłaszcza jeśli chodzi o umiejętność pozyskiwania tych sponsorów medialnych, tak aby w świadomości Publicznej była to nie tylko okazja do rozgrywki, ale także szansa na promowanie określonych miejscowości, miast, czy również w części Europy, bo patrzmy jednak też, że to tylko jest część Europy, która uczestniczy w tym współzawodnictwie, nie mówiąc już o świecie, bo dwa, trzy państwa światowe również w tym uczestniczą, ale każdą okazję poprzez sport, jeśli chodzi o promocję, warto wykorzystywać, bo to jest doskonały nośnik.